Dźwiękowe vademecum dyrektora. dwudziestego drugiego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku ukazało się rozporządzenie zmieniające w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania uczniów i słuchaczy w szkołach publicznych. Nowelizacja rozporządzenia z dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie oceniania, klasyfikowania i promowania uczniów i słuchaczy w szkołach wprowadza zmiany w zakresie prac domowych zadawanych uczniom szkół podstawowych dla dzieci i młodzieży, w szczególności ich oceniania, oraz rezygnacji z wliczania do średniej ocen rocznych lub końcowych ocen klasyfikacyjnych z religii i etyki. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku weszły w życie zmiany w zakresie prac domowych zadawanych uczniom szkół podstawowych dla dzieci i młodzieży. W przypadku najmłodszych uczniów klas jeden trzy szkoły podstawowej dla dzieci i młodzieży pisemne i praktyczne techniczne prace, z których jest ustalana ocena, powinny być wykonywane w czasie obecności ucznia na zajęciach edukacyjnych i pod nadzorem nauczyciela. W przypadku klas jeden trzy szkoły podstawowej dla dzieci i młodzieży ze względu na specyfikę kształcenia zintegrowanego zrezygnowano z możliwości zadawania przez nauczyciela pisemnych i praktyczno-technicznych prac domowych, z wyjątkiem zadawania w ramach pisemnych prac domowych ćwiczeń mających na celu usprawnienie motoryki małej, która jest kluczowa w nauce pisania i czytania. Ćwiczenia te będą obowiązkowe dla ucznia i nauczyciel będzie mógł ustalić z nich ocenę. Natomiast w klasach cztery osiem szkoły podstawowej dla dzieci i młodzieży przewidziano możliwość zadawania uczniom prac domowych w postaci prac pisemnych i praktyczno-technicznych, ale wykonanie tych prac nie będzie obowiązkowe dla ucznia i nauczyciel nie będzie ustalał oceny z tych prac. W przypadku, gdy uczeń wykona zadaną pracę domową, nauczyciel będzie ją sprawdzał oraz zgodnie z funkcją oceniania bieżącego przekazywał uczniowi informację zwrotną na temat tej pracy, co uczeń zrobił dobrze, co i jak wymaga poprawy oraz jak powinien dalej się uczyć. Natomiast zgodnie z uzasadnieniem do rozporządzenia przez pisemne i praktyczno-techniczne prace domowe należy rozumieć w szczególności dłuższe wypowiedzi pisemne, na przykład rozprawka, streszczenie, wypełnianie zeszytu ćwiczeń, rozwiązywanie zadań matematycznych czy przygotowywanie prac w rodzaju makiet, modeli, prezentacji multimedialnych i tym podobne. Jednocześnie spośród pisemnych prac domowych, których nauczyciel nie będzie zadawać w klasach jeden trzy szkoły podstawowej dla dzieci i młodzieży, będą wyłączone prace domowe w postaci ćwiczeń, które mają za zadanie usprawnianie motoryki małej. Zdolność do pisania wyraźnych liter i cyfr jest zależna od precyzyjnych ruchów ręki.
Dzięki rozwiniętej motoryce małej dziecko może bardziej efektywnie ćwiczyć i rozwijać te umiejętności. Ze względu na istotność rozwoju motoryki małej na etapie edukacji wczesnoszkolnej zdecydowano o pozostawieniu możliwości tego rodzaju ćwiczeń również w ramach pracy domowej w klasach jeden trzy szkoły podstawowej. W tym przesądzono, że tego rodzaju praca domowa będzie obowiązkowa dla ucznia, a nauczyciel będzie mógł ustalić z nich ocenę. W uzasadnieniu do rozporządzenia podkreślono także, że proponowane zmiany nie oznaczają zniesienia obowiązku uczenia się w domu, to jest nauki czytania w przypadku najmłodszych uczniów, czytania lektur, przyswojenia określonych treści, słówek i tym podobne. Zmiana ta ma na celu jedynie ograniczenie zadawania pisemnych i praktyczno-technicznych prac domowych, bowiem miejsce, w którym uczniowie, zwłaszcza młodsi, powinni zdobywać wiedzę i umiejętności, jest przede wszystkim szkoła. Natomiast w przypadku uczniów szkół ponadpodstawowych i szkół podstawowych dla dorosłych nie przewiduje się zmian w zakresie prac domowych, w tym również w zasadach ich oceniania. Od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wchodzi w życie zmiana polegająca na rezygnacji z wliczania do średniej ocen rocznych lub końcowych ocen klasyfikacyjnych z religii i etyki. Szanowni Państwo dyrektorzy, jeśli macie pytania, napiszcie je w komentarzu pod nagraniem. Zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, aby nie ominęło Was dźwiękowe vademecum dyrektora. Pozdrawiam, Grzegorz Nazaruk.